Hej, i teraz mam pytanie do ciebie. Różne osoby mnie oglądają <laughs> no, o różnych płaszczyznach intelektualnych, na różnym poziomie intelektualnym i wykształceni, mniej wykształceni, mądrzejsi, ładniejsi, bogaci, mniej bogaci, różni. I teraz pytanie do ciebie. Chłopak zarabiający, strzelam, siedem tysięcy złotych, no bo warto też o tym powiedzieć, kto ile zarabia, jak wygląda, żebyś miał taki mniej więcej yy, <laughs> kosztorys, kosztorys gościa wizualny. Chłopak zarabiający siedem tysięcy złotych miesięcznie, strzelam. Dobrze wyglądający, dobrze wyglądający, fajny człowiek. Spotyka się z, z kobietą. Z kobieta się, spotyka się z kobietą, z, z taką starą wyjadaczką yy, yy, na randkę. Taką, która miała już wielu, wielu facetów. Jedni ją pyknęli, drudzy, trzeci, piąty, dziesiąty, dwudziesty, czterdziesty. Młodych, starych, różnych miała. Cały przekrój yy, społeczny. I on się z nią spotyka na randkę. Na tej randce wydaje pięćset złotych i tak naprawdę yy, dostaje <laughs> buziaka o tutaj w policzek. Wydając pięćset złotych, zapraszając ją do, yy, do bardzo ładnej restauracji, kupując bardzo ładne drinki i dostaje od niej buziaka. I ta sama kobieta, tam drugi scenariusz, łobuza chama, tatuaż, wiesz, łapa, cały czas siłka, wiesz, od rana do wieczora, później, wiesz, wieczorem browar, cały czas łapa, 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 tylko tatuaże, tatuaże, łapa, łapa. Ugh, beknięcie do kebaba i jak tam mała dzisiaj jesteś? I, i drugi gość, tak naprawdę <laughs> często nie do końca rozwinięty intelektualnie, tą samą panią, tak naprawdę ona jeszcze, ona jeszcze płaci za taksówkę, ona jeszcze kupuje flaszkę, bo tak często się to y, y, kończy i ona go zabiera do siebie do domu i on robi co z nią chce, jak z nią chce i ona później na drugi dzień jeszcze dzwoni do niego, kochanie, kiedy, kiedy, kiedy przyjedziesz. I takie y, przedstawiłem wam dwa scenariusze do tej samej damy, do tej samej wyjadaczki, y, która w danym mieście miała przekrój facetów y, różny i z jednym facetem tak się spotka, a nawet po tej randce z tym pierwszym, to już do tego drugiego dzwoni i mówi, to co, przyjedziesz po mnie? I tamten cham, nawet, <laughs> nawet czasami jak nie ma czym przyjechać, to przyjedzie hulajnogą, zabiera ją do domu, do siebie, czy tam do kolegi, czy gdziekolwiek i robi z nią co chce, jak chce, nawet za to jeszcze nie płacąc. Pytanie teraz do ciebie.
Którym jesteś mężczyzną? Tym takim kulturalnym, zarabiającym sześć siedem tysięcy złotych i wydającym jedną dziesiątą swoich zarobków na kobietę, która ci daje o tutaj buziaczka, policzek, a za chwilkę e, <laughs> innemu robi to, co na filmach czasami mm, <laughs> wiemy jakich e, <laughs> nie zobaczymy, bo tamten <laughs> po tym beknięciu do kebaba potrafi naprawdę <laughs> wyzyskać z niej wszystkie soki witalne. Pytanie do ciebie i z tym pytaniem chciałbym ciebie pozostawić. I z tym pytaniem, to pytanie chciałbym, żebyś przesłał swoim wszystkim znajomym, którzy tego potrzebują, bo być może masz syna, który ma dwadzieścia kilka lat, być może masz kolegę, który ma, jest w podobnej sytuacji, a być może ktoś z rodziny również jest w takiej sytuacji. Ja takich sytuacji widziałem multum. I teraz pytanie, jak ustawić nasze dziecko, jak ustawić naszego syna, jak ustawić w głowie na randkę, jak powinien się zachowywać na randce z takimi właśnie kobietami. Ktoś dla nas bliski, nasz kolega, nasz przyjaciel, nasz członek rodziny, nasz osoba, którą znaliśmy być może dziesięć lat wcześniej, czy doradzać mu, czy nie doradzać, czy jak mamy świadomość tego, że to jest taka kobieta, czy podpowiedzieć mu coś, bo jeżeli podpowiemy, to zostaniemy po prostu prędzej czy później on się jej wygada, no i będziemy tą, tą taką stroną nieprzychylną dla niej, nielubianą dla niej. Jak się zachowywać? Wiele pytań powstaje, wiele pytań yy, powstaje przy tym odcinku i gdybyś miał problem z którymś z pytań, gdybyś chciał również poszerzyć swoje horyzonty, gdybyś chciał również dowiedzieć się na temat uwodzenia i pewności siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina, życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że to od Ciebie zależy, co ty z tym kobie- co ty z tą kobietą będziesz robił i to od Ciebie zależy, jak ta kobieta będzie na Ciebie patrzyła. To wszystko się e, zaczyna od początku waszego spotkania i ty jesteś kapitanem albo majtkiem okrętowym. Trzymaj się ciepło. Hej.